Halo, halo, witam serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku. Ostatnio spodobał mi się kuc, także dzisiaj go również sobie zamontowałam, ale nie o kucach mowa, tylko dziś będę testować najnowszą kolekcję, współpracę Klaudii CukierPuder z Claresą. Mam już nałożony podkład, zrobiony kontur w kremie oraz róż do policzków kremowy. Nieprzepudrowana jestem, gdyż właśnie w kolekcji wyżej wymienionej mamy puder rozświetlający. Nałożę go później, gdyż rozpocznę od pomalowania oczu paletką do oczu. Także, moi drodzy, serdecznie Was tutaj zapraszam, żebyście obejrzeli, zobaczyli bliżej, jak się prezentuje paletka oraz cała kolekcja. Co do Klaudii CukierPuder, to serdecznie gorąco odsyłam na jej profil, żebyście zobaczyli jej piękne i cukierkowe tutoriale. A ja już Wam pokazuję paletkę różowa ze złotym i tak ona się prezentuje z bliska. Ściemnię ekran. Co do samej paletki przeczytam Wam opis, bo ja dość mocno zwracam na to uwagę, co sam, może nie tyle poeta, ale twórca chciałby tutaj powiedzieć i przekazać odnośnie swojego produktu. Dobrze, to uniwersalna paleta skomponowana z 10 cieni, którymi wyczarujesz makijaż na każdą okazję. Znajdziesz tutaj podkręcające kolory, obłędne błyski oraz klasyczne maty. Sprawdzi się o każdej porze dnia i roku. Ta paleta powstała po to, aby ułatwić Ci makijaż i uprzyjemnić proces jego tworzenia. Błyszczące cienie możesz nakładać palcami, te mogą posłużyć również do malowania kresek, a cień Pink Drink nałożony na policzki świetnie sprawdzi się jako róż. Ta paleta daje mnóstwo możliwości, potrzebujesz inspiracji, zajrzyj na mój kanał, na Instagramie, na YouTubie Klaudia CukierPuder. Cudownie, fantastycznie, o widzicie, to dobrze wiedzieć. Chętnie także wypróbuję tutaj ten oto róż już jako właśnie róż na policzki. Także moi drodzy, nic mi tutaj nie pozostaje. A nie! Pink Drink, czyli ten kolor na policzki jako róż. Dobrze zrozumiałam? Muszę się jeszcze raz tutaj... Tak, a cień Pink Drink nałożony na policzki świetnie sprawdzi się jako róż. Aha, czyli ten kolor tutaj... Myślałam, że mowa o tym różowym, a czy to nie będzie... No dobrze, zobaczymy, przetestujemy, wszystko się okaże. To może słuchajcie, na samym początku pokażę Wam, jeszcze tak sobie tutaj zerkam, mamy 5 matów, 5 błysków i tak błysk nie do końca, bo tutaj ten jaśniutki cień jest to kolor matowy, ale z drobinką. Więc pokażę Wam najpierw swatche matów, jak się prezentują. Halo ostrość.
O, to tutaj jest ten Pink Drink, który mógłby być różem do policzków. I dwa ciemniejsze kolorki, brązowo-bordowy i czekoladowy brąz. I zapraszam na błyski. Ładne, takie dzienne, ale nie tylko. Zapraszam bliżej, nie w tę stronę, o tu, do brody, o tak jest dobrze. Czeszę pejsa i rozpoczynamy makijaż oczu. Nie mam nic na... Znaczy, no mam korektor, ale jeżeli chodzi o bazę, to nie mam. Myślę, że będę po prostu pracować na korektorze. Korektor to tutaj oto ten, z Pierre René Serum Korektor. I rozpocznę sobie od wyrównania powieki, żeby nie było tej zmarszczki z korektora. I dobrze, myślę, że zrobię dość prosty makijaż, który równie świetnie się sprawdzi na okoliczność weselną, bo nadal jesteśmy w tym sezonie weselnym, ale jak i na dzień, bo naprawdę ta paleta po prostu, ona jest, żebyście dobrze też zrozumieli, ona jest bardzo prosta, intuicyjnie ułożona, tak aby powstał łatwy makijaż, bo tak naprawdę każdy ze sobą tutaj kolor będzie się pięknie ze sobą łączył. Ale dobra, gadania już tutaj starczy. Pora na czyny. Sięgam po kolorek, a pójdę na ten coffee, przejściowy brązik. Rozpocznę od załamania po całości. W wewnętrznym kąciku oraz na łuk brwiowy nałożę ten matowy cień z błyskotkami, czyli nazywa się White Choco. Okejka. I teraz przeszłabym do koloru Mon Chéri. O tutaj tego idącego lekko w kasztanowo-burgundowy taki bordzio. I nałożę go w zewnętrznym kąciku. Jedną stroną nakładałam, odwracam pędzelek i tą czystą rozcieram granice.
Wracam do poprzedniego pędzla, którym nakładałam, blendowałam, nakładałam na załamanie. Boże, no cień coffee, nieważne. Blenduję, przecieram granice, łącząc ze sobą te dwa kolorki. Dość mały, precyzyjny pędzelek i zrobię bardzo delikatny cut crease. O, tutaj tak. I raczej dzisiaj będę pracować na matach. Ok. Rozetrę granice w wewnętrznym kąciku. Tutaj ten nie z brokacikiem, tylko kompletnie matowy kolorek. A tą strefę na samym środku rozetrę kolorem Pink Drink, łącząc ten bordowy i cielisty basicowy. Jeżeli chodzi o ciemne kolory, są one rekomendowane do narysowania kresek, więc biorę pędzelek, który jest cienkim, skośnym pędzelkiem, delikatnie go zwilżyłam mgiełką, sięgam po kolor tutaj ten ciemny, brązowy i wzdłuż linii rzęs będę chciała właśnie narysować kreseczkę, spróbować przynajmniej, czy to wyjdzie, czy to przejdzie i czy warto szaleć tak. Dobra, więc najpierw rozpocznę sobie tutaj od środka. Jezu, ostrość, no czy naprawdę chyba ja jestem zbyt blisko i może ja po prostu się trochę oddalę, żeby lepiej wyszukiwało mi twarz, bo co zerkam i co spojrzę, to wydaje się to dla mnie, że nie jest dobrze. Dobra, zestresowałam się, powiem Wam, no. Także rysuję kreseczkę cieniutko, wzdłuż. Przedłużę i też w ten sposób ładnie zakończę zewnętrzny kącik, wyciągając go właśnie w formie kreski. No i cóż bym Wam mogła powiedzieć? Oczywiście da się zrobić tą kreskę. Generalnie to nie jest pigment, który jest wyrywający z butów i same w sobie cienie są dość mocno sprasowane, żeby łatwo można z nimi pracować, żeby się nie osypywały i tym podobne rzeczy. Ona po prostu, ta paleta jest ładna, poprawna, zachowawcza i powiedziałabym tak naprawdę dla każdego. Absolutnie nie jest to opcją jakiegoś zarzutu, tylko właśnie to, co chciałabym tutaj przekazać, to to, że jest to paleta bardzo mocno uniwersalna.
Dobrze, ale też chyba ona taka tutaj jest nazwana uniwersalną również. Tak, to nie uniwersalna paleta. Więc wszystko się zgadza. Dobra, moi drodzy, przechodzę teraz do drugiego oka, chociaż może w sumie zrobiłabym z Wami jeszcze dolną powiekę. Na dolną powiekę nałożyłabym ten sam cień, co był w wewnętrznym kąciku, czyli ten lekko bordowy. Ale tu już bym na dolnej powiece nałożyła błysk, żeby nie było tak tylko w macie i w macie. O, i tak sobie patrzę, który by tutaj, zdecydowanie ten flamingo wiedzie. Moi drodzy, jestem jedno oko i drugie gotowe. W kolekcji mamy tusz do rzęs. Jest to tusz pogrubiający i więcej. Dobra. Szczoteczka silikonowa i tuszuję. U mnie bardziej bym powiedziała, że to poszło w rozdzielenie niż w pogrubienie rzęs. Także standardowo jak zwykle to u mnie dokleję kępki. Okejka, słuchajcie, moi drodzy, w międzyczasie później Wam pokażę pełną kolorystykę, ale jeszcze nałożę sobie błyszczyk do ust jeden z drobinkami. I przechodzę do pudru rozświetlającego, bo tego jestem bardzo mocno ciekawa. Dobra, słuchajcie, znów, co artysta i poeta miał na myśli? Lekki, transparentny puder utrwala makijaż, optycznie minimalizuje pory i wygładza skórę, pozostawiając na niej miękki efekt subtelnego rozświetlenia na długie godziny. Formuła wzbogacona o olej z wiesiołka, który nawilża i odżywia skórę, zapobiega przedwczesnemu starzeniu, wspiera też funkcje ochronne. No dobra, no to lecimy. Jeżeli chodzi o puder z Claresy blurujący, bardzo go lubię i uwielbiam, więc myślę, że tutaj z tym się także polubimy. O, tak się tutaj oto prezentuje. Czy on jest też taki delikatnie różowy? I pachnie ładnie, kwiatowo. Jest widoczna bardzo malutka drobinka, tak na pierwszy rzut oka. Tak, puder jest subtelnie różowy. Nie wiem, czy to widać, jeszcze ściemnię ekran. O, teraz chyba lepiej, co? Bardzo ładny zapach, taki przyjemny.
I lecę. Nie no. Ładne. A jak tam błyski blask? Sam w sobie puder jest bardzo miałki, kompletnie niewyczuwalny na skórze. Drobina, która w nim jest, jest absolutnie nienachalna, ładnie odbija światło. Ten efekt rozświetlenia jak dla mnie mógłby być większy, bardziej na bogato, ale ja nie jestem typem minimalistki, a jeżeli chodzi o Klaudię, to ona jest właśnie taka subtelna, delikatna i jeżeli chodzi o całą kolekcję, to wydaje mi się, że to jest taka jej kwintesencja. No ja lubię takie, wiecie, użyłabym konkretnego słowa na P, ale myślę, że się większość osób może domyślać. I zerknijcie z bliska, jest taki efekt lekkiego, delikatnego rozświetlenia. Absolutnie nie jest to opcja widoczna z kosmosu. Subtelne, delikatne, minimalistyczne. W tak zwanym międzyczasie nałożyłam bronzer oraz przykleiłam kępki. I moi drodzy, przechodzę dalej do paletki i użyję tutaj tego kolorku jako róż do policzków, więc sięgam po pędzel. Kolorek bardzo subtelny. Miałam też wcześniej pod spodem nałożony róż, który był różem mokrym, w kremie w sensie, więc ten kolor spod spodu także się wybija. A jeżeli chodzi o ten kolor cienia jako róż, no to naprawdę jest to opcja mega delikatna. Przy ciemniejszej karnacji może to się nie sprawdzić, ale przy opcji makijażu dziennego jak najbardziej. I słuchajcie, pokusiłabym się o kolor flamingo jako jeszcze taką dodatkową wisienkę płciową. I żebym go tutaj tak trochę przemyciła jeszcze jako rozświetlacz. I też jako rozświetlacz użyłabym chociaż troszeczkę tego odcienia. Chociaż może za ciemno by było. To tak ostrożnie z nim będę. Nie, dobrze jest.
O, wrócę do pejsa. O. Dobrze, moi drodzy, i mamy jeszcze w kolekcji 4 błyszczyki. Dwa są z drobinkami, o takie tutaj sobie podzielę. Dwa są z drobinkami, zerknijcie. I dwa są bez drobinek. Ja na ustach mam kolorek, który nazywa się Kira Kira 02 i tutaj przytrę i nałożę odcień, który by tu neutral. A dajmy na to, żeby dać Wam do porównania na górę Picobello. He, fajna nazwa. Na ustach wyglądają dość podobnie do siebie. Czy one chłodzą? Trochę szczypią? Czy mi się wydaje? Nic nie jest napisane, więc nie wiem. Dobra, może mi się coś wydaje. I moi drodzy, tak to oto prezentuje się dzisiejszy makijaż. Koniecznie dajcie mi znać, jak Wam się podoba kolekcja. No i oczywiście sam w sobie make-up. I też się długo zastanawiałam, jakby tutaj spuentować i powiedzieć i opowiedzieć co do kolekcji. Powiem Wam tak, ona po prostu jest uniwersalna, delikatna, minimalistyczna. I mówiąc i wypowiadając te słowa, one są kompletnym przeciwieństwem mnie, ale idealnie pasującym do samej Klaudii Cukier Puder. Więc jeżeli chodzi o moje podobanie się, ona po prostu jest ładna, jest słodka, te kolory są mega użytkowe, delikatne, do makijaży dziennych zdecydowanie, do zabrania w podróż jak najbardziej. Tak jak widzieliście, opcja użycia tutaj zarówno tego cienia jako błysk rozświetlaczowy i jako błysk na błyszczenie policzka, jako trochę różu do policzków też świetnie się sprawdzi, ale po prostu te cienie są zachowawcze, subtelne i łatwe w blendowaniu, łatwe w łączeniu i łatwe w użyciu. Nie mówię tego jako minus, tylko mówię to jako taki uniwersalny, prosty sposób użycia. Ale sama w sobie cała kolekcja jest niezwykle ładna, spójna, przemyślana i gratuluję Klaudii Cukier Puder oraz Claresie wspólnego sukcesu i wspólnej kolekcji. Także, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Ściskam, buziam gorąco. Do zobaczenia, do następnego. Mua!